Dobra, siemanko, jestem Spadochron, a to jest kolejny odcinek z Minecrafta. I trochę odcinków, znaczy długo odcinka nie było kolejnego, ponieważ wszystko opisywałem na fanpage'u, na Facebooku, więc możecie tam wbić, ale w skrócie to po prostu neta nie miałem. I co? No trochę się zmieniło. Pokażę wam może, co się zmieniło. Głównie co się zmieniło w tym quarry, sporo. Zmieniło się to, że przeniosłem tutaj dostarczanie wody. Tutaj sobie zrobiłem nieskończone źródełko i to działa. I tutaj jest dostarczana woda. I wszystko działa w miarę. Tutaj jest woda, tutaj jest woda. Nie ma wody, nie ma wody. Ale tutaj daje wodę ogólnie, tylko nie wiem, czemu tego nie widać. Widzicie, daje. Dobra. Potem poszerzyłem sobie tutaj quarry. Pamiętacie, było takie małe. A teraz jest takie duże. Według mnie jest spoko. Następnie, czekajcie sobie zmniejszę render distance, żeby było te 160 FPS-ów. A następnie dodałem sobie crafter tier trzeci z Reftrusa. Ogólnie to są dwa poziomy, nie trzy. Crafter jest taki, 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 taki. I to się tylko chyba różni tym, że po prostu w pierwszym poziomie jest tego mniej, w drugim trochę więcej, a trzeci wygląda tyle, nie? No i tutaj mi robi właśnie, kompresuje ten cobblestone, dirt i różne takie. A dlaczego to kompresuję? Ponieważ po prostu... Aha, jeszcze dałem sobie chyba taką skrzynkę, bo w ostatnim odcinku dałem normalną skrzynkę i mówiłem, że ją zagraduję, no i dałem Diamond Chesta. I mam tyle miejsc, ale tyle, ile tutaj jest tego skompresowanego, po prostu tyle by to zapełniło skrzynkę i po prostu by się wszystko wysypało z tego. Więc dałem takie coś. Zrobiłem Magmatic Dynamo, który daje prąd. Tutaj dałem lawę. To wam też pokażę, skąd biorę lawę. Ale ogólnie z Netheru biorę lawę. No i tutaj jeszcze dałem sobie pompę oleju. No i jeszcze zrobiłem endertanki, ale to pewnie widzicie. I to on to sobie tutaj dostarcza olej, w olej już wszędzie na fulla. O. Zepsułem. Dobra, nieważne, naprawi się to chyba. Tam jest ogólnie ropa. To pewnie pamiętacie to. Jak aż tyle już zdjęło. Czekajcie.
No, głęboko się dokopało. Ogólnie pamiętacie, tutaj było takie duże bajorko tego, ale widzicie, że ropa daje, znaczy pompa bierze to. Nie wiedziałem, że aż tak bardzo bierze to. Więc nie wiem, czy mi się opłaca to dalej robić. I ogólnie pisałem z ziomkiem. Pozdrawiam cię, Piotreks. Zwykle coś się musiało zrąbać. I mówiłeś, że do tego Combustion Engine działa lawa, nie? No i to sprawdziłem. Ja to sprawdziłem, no i coś lawa nie chce działać, nie wiem czemu. Podejrzane. No i silnik się naprawił, dobra. Przyspieszmy sobie to, żeby wszędzie woda była. Widzicie, ogólnie te silniki są słabe, muszę je troszkę przyspieszać, a nie chcę mi się wymieniać ich na Stirlingów. Chociaż mógłbym to zrobić, ale to kiedy indziej może. No jak widzicie, tutaj woda jest, tutaj się już napełnia. Też powinno już iść powoli. Tutaj też, a nie wiem, czemu tutaj nie daje. Dziwne. Ogólnie mogę zrobić takie coś, że przeniosę ten netherrack, nie wiem, gdzieś tutaj. Wtedy pozbędę się tego i tego. Powinno być wszędzie teraz woda. No nie ma. Smuteczek. O, teraz będzie szło. Tak? Nie. Dobra, nie wiem. Także tutaj już wam pokazałem, co się zmieniło. Teraz idziemy do normalnego świata. A tutaj się też troszkę zmieniło. Nie wiem, od czego zacząć. Tutaj się chyba nic nie zmieniło, oprócz tego podestu. Sobie chyba powiększyłem, bo w ostatnim odcinku było to mniejsze, to sobie powiększyłem dzięki po prostu temu. Tutaj mam CRX. Sobie powiększyłem. Tutaj też się nic nie zmieniło. Jak widzicie, wszystko tak samo. Ale za to tutaj jest nowy elewator. I on prowadzi nas do takiego miejsca. Jest tu sporo batów, ale one mi się przydadzą. O czym powiem wam później. Ogólnie tutaj Endertanka potrzebuję. Tutaj ogólnie miała być taka, nie wiem, właśnie takie maszyny i tutaj właśnie prąd i to miało dostarczyć, ale zajebałem Endertanka. Ale lawa się trzyma. Bo nie jest na razie prądu nie żera. A to będzie jeszcze update'owane. I tutaj jest takie wielkie coś. I tutaj będę na przykład, nie wiem, tutaj będzie Applied Energistics, tutaj Coke Oven, Blast Furnace i takie inne rzeczy. Będę też pewnie powiększał w tamtą stronę.
No. I to z informacji chyba na tyle. A, jeszcze zapomniałem dodać, jeżeli chcecie, ogólnie na fanpage'u tak streszczę wam pisałem to właśnie o problemach z netem i, oj sorry, Andrzeju, o problemach z netem, pro jeden problem z paczką tą modów i pisałem wam też, że live pojawi się w przyszłym tygodniu, jeżeli się nie mylę, ale chyba tak, tak pisałem, w przyszłym tygodniu. Ale jeżeli chcecie, żeby live pojawił się dzisiaj, to zostawcie pod tym filmik, nie wiem, tak z 5 łapek w górę. To po prostu, jeżeli się wszystko uda, to zrobię live'a dzisiaj. No i też wbijajcie na fanpage'a, tam wszystko, oczywiście jest wszystko podane, informacje każdej itp. Itd. Dobra, więc tak, co ja bym dzisiaj chciał zrobić na odcinku? Właśnie, jeszcze na fanpage'u pisałem, że dodałem fajnego moda, nie wiem, czy ktoś to przeczytał, ale nie wiem. Ci, co przeczytali, to wiedzą, że dodałem fajnego moda, ale nie mówiłem, co on robi w ogóle, także teraz wam pokażę, co to jest. To jest bardzo fajna rzecz, to jest whip screen. I teraz pytacie, spadochron, ale co to jest za klocek? O nie, nie, to nie jest klocek. To jest po prostu, że tak mogę wam to skrócić, internet w Minecrafcie. Tak. Ta cisza. <laughs> Dobra, więc nie wiem, teraz sobie to rozłożymy. Wow, działa! No, nie, nie, nie mam drop FPS-ów, nie, wydawało mi się, że mam drop FPS-ów, ale dobra. No i to można powiedzieć, że tak jakby działa, tylko potrzebujemy jeszcze trochę rzeczy. Mianowicie potrzebujemy keyboard. Mamy nasz keyboard. Wiem, że jeszcze potrzebuję takie coś jak linking tool, tak? I to wszystko. Cyk. Czy to mogę wsadzić? Nie. Dobra. Gdzie ja poszłem? Nie tutaj. Mamy nasz web display. Weźmy sobie keyboard, postawmy tutaj. Zlinkujmy sobie to. Please try first. Dobra, no i działa. Co dalej? Czekaj, F1 kliknijmy. I tak. Oj, oj, oj. To ja wiem. Tylko. Sneak and try click. O, dobra.
.com. Ok. I widzicie, mamy działający internet. Mamy mój kanał. Jej. Dobra, weźmy sobie. Odtworzy się filmik, czy nie? Nie, bo tu nie ma głosu. Dobra. O, to jest świetny pomysł, dobra. Weźmy sobie w ten filmik. Będzie głos?
Dobra, siemanko, jestem
Ty, działa.
Zagramy w Minecrafta.
Dobra, i tak, pod tym... Okej. Pod tym komentarzem, znaczy pod tym filmem było trochę komentarzy. Także sprawdźmy te komentarze od razu. Co wy żeście tu pisali? Piotrek, znowu jest kamerka pod odcinkiem. No to jak widzicie, jest kamerka. Właśnie z nim pisałem na temat tego generatora z lawą. Znaczy na tym, że Combustion Engine działają z lawą i nie działają. Dobra, weźmy sobie niżej. Widzę, że nowa seria, no to będziesz to oglądać. No to cieszę się, że oglądasz. No i mam nadzieję, że no długo będziesz to oglądał. Ej, nie wiedziałem, że mnie na filmik wstawisz, haha. No to teraz też jest na filmiku, tak naprawdę w Minecrafcie. PogChamp. Dobra. Co do kamerki, to ty mnie namawiałeś na kamerkę i namówiłeś. Teraz twoja kolej, mordo. No to, jak widzisz, jest kamerka. No ogólnie tutaj pewnie będzie wam zasłaniało, ale nie powinno aż tak być z tym problemu. No i co? No i tak ogólnie to działa, a ja ogólnie będę to wykorzystywał do tego, żeby na przykład, nie wiem jak zrobić. O właśnie, dzisiaj wam właśnie, bo mówiłem wam, że będę mówił o tych nietoperzach później, także teraz wam powiem, o co mi chodzi. Chcę sobie zrobić Angel Ringa. To jest takie coś, dzięki czemu mogę latać. Na przykład nie wiem jak zrobić Angel Ringa, to wchodzę sobie w Google'a, wpisuję sobie Angel Ring Minecraft. Cyk. No drogo się nie działa, dobra. <clears throat> Wejdźmy sobie w pierwszy link. O Boże, to wszędzie wyskakujące okienko. No i na przykład, nie wiem, tutaj już mi się pokazuje, jak zrobić Angel Ringa. Oczywiście ja nie będę do tego używał, bo wszystkie receptury mam tutaj oczywiście, ale na przykład, nie wiem, będę miał problem na przykład z reaktorem, z Big Reactors, na przykład, nie wiem, jaka jest maksymalna wielkość tego. I wtedy sobie wejdę na przykład właśnie na taką stronkę i no po prostu sprawdzę. Także myślę, że ten mod jest zajebisty. No i co? To chyba tyle, nie? No, więc tak, wracając do tego. Chciałbym zrobić sobie Angel Ringa. Potrzebuję to, a potrzebuję też to. Potrzebuję Cursed Lasso, czyli stringi, gold nugget. Także bierzemy się do roboty. Nugget, potrzebujemy ich 4, 2, 3, 4 i stringi. Nie wiem, czy mam stringi, ale zaraz sprawdzimy. Mam stringi, dobra, chyba raz, 2, 3, 4. Też mam z 4, dobra. Cyk, cyk.
I tutaj potrzebowaliśmy sobie chicken. Kurczaka potrzebujemy w te Golden Lasso złapać. Panie kurczak, kici kici. Gdzie ty jest? O, jest kurczak, dobra. Cyk. Ile ma heart? Nie wiem, czy tak może być. O, kolejny. Dwa! Co? Ile? Trzy kurczaki, jaki fart? Cztery! What the fuck? Ej, dobra, tego nie wiedziałem, że tak się da w Minecrafcie. Potrzebuję jeszcze Resonant Crystal, Feather, Iron Ingot. Dobra, tak o. Działa! Czyli potrzebujemy teraz Black Dye, Golden Lasso ze Squidem. Po prostu czekamy, aż się to przepali. Ogólnie tego Linking Tool sobie schowam. Nie jest mi teraz potrzebny. Sobie to też. Aha, jeszcze sobie zrobiłem Automatic Torch. No, jego się robi bardzo łatwo, to jest Block of Coal. I on służy do tego, że na przykład, nie wiem, mamy tutaj ciemne miejsce, to on by to postawił pochodnie sam. I nie potrzeba do niego pochodnie, więc według mnie to jest spoko. Już przepalił. Mamy 9. level. Dobra, styknie. To jeżeli się nie mylę, to idzie tak. Halo. A to tak. Dobra. I potrzebujemy teraz squida. Dobra, bierzemy sobie squida. Hopa. Dobra, mamy squida. Idziemy sobie na chatę. I potrzebujemy teraz sobie to, to i to, więc zdejmujemy sobie to. Ile tam było? Chyba jeden diament. Skojarzę. Dwa diamenty, dobra. Raz, dwa. I black. Raz, dwa, trzy, cztery. Chyba jeszcze ender perła. Ender perła. Tak. Tak, tak, tak. Tak, tak, tak. Dobra. Więc sobie to zróbmy. Cyk, cyk. Cyk, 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 cyk. Cyk. I mamy to, co chcieliśmy. I Golden Lasso nam zostało. A wcześniej nie chciało zostać. Ogólnie głodny jestem, to sobie zaraz coś zjemy. No. Potrzebuję... Nie wiem, jabłko sobie zjemy. To one mało dają. Do Angel Ringa potrzebujemy tak. Ghasta. To jest Cruiser Lastrow. Golden Lasso się robi tak. A potrzebujemy jeszcze Bata, właśnie. I znowu potrzebujemy więcej levela. Ale nie wiem, skąd ja level wezmę. Będę musiał to wszystko sobie przypalić. Czyli ogólnie będziemy potrzebować ile? 1, czyli 8, 16 leveli, dobra. Przypalmy sobie koper. Więcej kopru. Dobra. I to mam czasu 8 minut. Ojoj, tak mało.
No tak wolno idzie, bo to chyba nie jest na maksa, nie? No. Dobra. To niech to się przepala. A już mamy jednego Golden Lasso, czyli tak naprawdę potrzebujemy czy jednego Golden Lasso. Co ja powiedziałem? Golden Lasso, bo mi się skumało z Cursed Lasso. Dobra, mamy więcej, mamy 4. Ciągle nam mało. Dobra, w międzyczasie sobie, jak to się będzie przepalać, w międzyczasie pójdźmy sobie zobaczyć, co słychać w quarry. <gasps> Ropa się kończy. O cię chuj. No tutaj wszystko się zawaliło. Ale nic nie wyleciało chyba. Nie, nie wyleciało. Dobra. Dobra, w miarę wszystko ogarnięte. I czemu nam się ropa kończy? Jezu święty. Uuu, ale słodkie. A to ja wiem, co to jest, to w poprzednim odcinku było. Dobra, co tu mamy ciekawego? Możemy sobie wziąć ten dioryt. Marbla sobie więcej weźmiemy. Ogólnie z marbla chciałbym zrobić sobie chatę, a mianowicie zaraz wam pokażę co. No, chyba się domyślacie. Bo skoro już wykończyłem magazyn, to chcę pewnie wykończyć tamte piętro. <clears throat> Chcę właśnie... Ekran się wyłączył. Dobra, działa. A czemu on skaszował to? Smutek. No ogólnie to chciałbym sobie wykończyć marblem to. To według mnie spoko, ale nie na tym odcinku. <clears throat> Ile się już przepaliło? 17. Ile to mam? 2 minuty. No, trochę to zajmie, zanim dostanę tyle expa, ile chcę. W sumie możemy sobie zrobić... Mam drop of evil. Evil. Jeden akurat. Także zróbmy sobie nasze Cursed Lasso i pójdźmy sobie po Ghasta. Dobra, więc tak, znalazłem na szczęście Ghasta, ale trochę mi to zajęło. Kurwa, zaraz zginę. Dobra, nie zginę jednak. Trochę mi go zajęło i nie wiem, jak mam go złapać w ogóle. Jest trochę problem. Widzicie, jak on lata, no kurde, nie ma jak go złapać. Ała! Chuju. No chodź tu o kurwa, chodź tu bliżej, szmato. <clears throat> Tutaj gdzieś jesteś? <gasps> Dawaj go, dawaj. Dawaj, dawaj, dawaj. Co? Dwa serduszka muszę mieć.
Już? Jest! Mamy gasta. Kurwa, zajebiście. A! Mamy gasta, dobra. Ach, 400 IQ, nie? <laughs> Dobra, wracamy sobie na chatę. Mamy naszego gasta, w końcu jest! Gast. Dobra, git. Zarąbiście. O tak. Co za emocjonująca walka była to. Więc tak, Angel Ring. Potrzebuję jeszcze bata oczywiście. Cyk, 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 cyk. Coś tu mogę wsadzić. Dobra. I coś się przepaliło? Mamy równo 8. Na styk. The fuck, dobra. Iron. Jaki iron? To był nugget. Raz, dwa, trzy, cztery. String. Raz, dwa, trzy, cztery. Dobra. Idziemy. Aha, jeszcze nie skraftowałem. No, tutaj mogę skraftować. Odwrotnie, co? Dobra. Halo? No batów nie ma. Czemu ekran nie działa? Halo? Czekaj, to było chyba F3 plus A. No i działa, dobra. F3 plus A robi to, że po prostu reloguje nam wszystkie chunki. To na przykład mamy jakiegoś laga, typu właśnie takie coś, to po prostu nam to pomaga w tym. Creeper. Ja nie lubię creepera. Gdzie jest jakiś bat? O kurwa, spierdalamy stamtąd. Ogólnie jestem w świecie od Aromy i znalazłem coś takiego, ale chyba wiem, co to jest. To jest ten biedny kurczak. Tu se siedzi taki samotny. Dobra, to ja dalej sobie szukam. <clears throat> Szukam sobie dalej tego. Bata.
Dobra, jeszcze nie znalazłem bata, ponieważ nie mogę go znaleźć nigdzie, ani w jaskiniach, ani nigdzie. <clears throat> Ale w międzyczasie opowiem wam historię związaną z tą paczką, ponieważ na fanpage'u pisałem, że ją zostawię albo na live'a, albo na odcinek, nie pamiętam już. Ale po prostu powiem ją na odcinku. Ogólnie to po tamtym nagraniu odcinku było wszystko spoko i w ogóle. Więc może gdzieś tam w miejscu. I po prostu nie dograłem żadnych modów. Ale po prostu wyszedłem wtedy z Minecrafta. Weszłem sobie na Twitcha, znaczy tą aplikację, gdzie można sobie otworzyć paczki modów. I zauważyłem, że po prostu ten Twitch odznaczył mi kilka modów. No to już pisałem na fanpage, jeżeli czytaliście, no to spoko, ale wam po prostu to wszystko od początku do końca wytłumaczę. Wyłączył mi kilka modów, więc ja je na nowo włączyłem. Albo to nie było tak, nie pamiętam już. Dobra, od początku. Się troszkę pogubiłem. Ogólnie to zabrakło mi ramu w paczce i po 30 minutach gry gdzieś tak około nie dało się było grać, po prostu były co chwilę ścinki i też się nie dało nagrywać. No to po prostu dałem 2 giga ramu do Minecrafta i nie mam 6, tylko 8 wtedy miałem giga ramu. No i co? No i wszystko śmigało jak ta lala, no i super. Wtedy właśnie sobie zobaczyłem, że Twitch mi wyłączył kilka modów. Tak sam siebie, jak nie wyłączałem. No to ja je na nowo włączyłem. I co było dalej? Aha, i po prostu chciałem wbić na świat i po prostu się nie dało wbić na świat, po prostu jakby to... Wiem, że dużo mówię po prostu. Ale no... Minecraft się frizował na loading screenie, czyli że po prostu... Czemu mówię ciągle po prostu? To znaczy, że no... Wiecie, paczka się normalnie ładowała i wszystko było git. Wchodziłem sobie w menu główne, klikałem sobie na swój świat i zostawiłem chyba komputer na godzinę, aż się wczyta świat i się nie wczytał. No i po tym czasie zacząłem kombinować, czemu tak jest. <clears throat> Poczytałem na forum, ogólnie w internecie poczytałem, że to jest od tego, że jest za mało ramu. Ja się tak zdziwiłem trochę, bo dałem 2 giga ramu i dalej i po prostu wcześniej mi działało, teraz nie działa, więc dodałem sobie kolejne 8, znaczy 8. Miałem praktycznie, jak mam teraz 6, no to praktycznie miałem 9 giga RAMu i był ten sam efekt, czyli frizowało grę. No i skapnąłem się, że po prostu tamte mody, które mi Twitch wyłączył, to je włączyłem i właśnie dlatego, że je włączyłem i nie chciał odczytać świata. No i z powrotem je wyłączyłem. <clears throat> No i widzicie, wszystko działa. No i też nie chciałem, żeby po prostu, bo mam 12 giga RAMu w kompie. No Minecraft jest przypinane 6, czyli już połowa. Sam komputer mi zżera około 4 giga RAMu, więc tak naprawdę zostaje mi 2 giga RAMu na działanie różnych innych aplikacji. Gdy dodałem sobie 8 giga RAMu, to tak naprawdę gdybym włączył OBS-a, to... O, lag. Pamięć mi brakuje? Nie, to był tylko lag, jak się wczytywałem terenu, tak? Chyba tak. Dobra, więc po prostu, no, co miałem powiedzieć? Aha, że zgubiłem się. <clears throat> Aha, że jakbym włączył OBS-a, to po prostu mi by ścięło z całego kompa, więc zmniejszyłem sobie RAM i powinno być git. O kurde. Robi się niebezpiecznie, wyjazd. Jak mnie napierdziela, ty, co za typ. Dobra, ogólnie przeczytałem sobie tutaj w internecie, że nietoperze respią się właśnie w takich nieoświetlonych pomieszczeniach. No i nie oświetliłem tego pomieszczenia. I co? No i nie ma. Smuteczek. No i co z tym batem? No kurde, nie wiem, no nie mogę go w ogóle znaleźć. Więc nie wiem, może po prostu poza odcinkiem go poszukam. Bo wypadałoby już trochę powoli kończyć ten materiał, bo trochę pewnie długi już jest. Dobra, no to nie wiem, co mam robić. Tam jego nie będzie. Dobra, najwyżej w następnym odcinku, znaczy poza odcinkiem poszukam bata, w następnym odcinku już sobie zrobimy właśnie Angel Ringa. Jeszcze sobie zobaczymy, tak my ogólnie zobaczymy, co słychać w naszym świecie od Aromy.
Oczywiście tu się zapełnia, muszę to jakoś ogarnąć. Czy ile wykopało? No, nawet, nawet. Dobra, więc w tym akcent, przy takich akcentach nie wiem, jak to. Dobra. No, także dzięki wam za obejrzenie tego filmiku. Wbijajcie też na fanpage'a. No i co? No i co? No i siema, nie? Do następnego filmiku, elo.